Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Jednocześnie zapraszam na dzisiejszy film, którego miało dzisiaj nie być, miał być jutro, ale udało mi się, jakoś dałam radę, złożyłam, e, wrzuciłam, wrzucał mi się chyba z trzy godziny na YouTube'a, muszę coś pomyśleć w ogóle z moim internetem, ale mm, jest, tak. I od razu ustawiłam go na prem- jako premierę. Dziękuję wszystkim dziewczynom, wszystkim dziewczynom, które były na premierze, Edytko, Aniu, Grażynko, buziaki. E, I tak, będziemy się widywać, myślę, y, regularnie. Chociaż wiecie, tutaj w Polsce naprawdę jest z tym czasem kiepsko. Ale mam nadzieję, że filmik e, Wam się spodoba. Króciutki, bo niecałe dziesięć minut, ale mam nadzieję, że znajdziecie coś fajnego dla siebie. Buziaki, miłego oglądania Wam życzę.